Witajcie na kanale Tynka. Dzisiaj otwieramy mini figurę z Lego i Hatchimals Rainbow Cartoon. Więc weźmy się za otwieranie tych najpierw minifigurek. Mamy 4 sztuki i jedną tą takiego jajca. Więc weźmy się za minifigurę. No więc zobaczmy, co tu będzie. Jakiś grajek. Dobra, tu mamy instrukcję, jak to złożyć i jakie mamy jeszcze, a to później. Dobra, to połóżmy tu i zacznijmy składać. Hop, hop, ma gitarę, tylko ucieka. Hop. I tak oto wygląda złożona figurka. Tutaj mamy tą instrukcję, czy tam ulotkę, co się w niej znajduje. Proszę bardzo, cała ulotka. Z tyłu tutaj mamy tylko 3 figurki pokazane, 4. Jak składać. Jakieś cięższe elementy, tak. Więc idźmy do następnej saszetki. Chyba, że... O, już chyba jest powtórka, bo chyba... Albo nie wiem, chyba mam. Dobra, ja jeszcze przyniosłam moje figurki, co już mam z tego. I niestety Pocahontas już jest w zestawie. Ale to nic, złóżmy, żeby ładnie to wyglądało. A nie w tą stronę. Jest. Dobra, mamy złożoną powtóreczkę. Znowu ulotki nie będę pokazać. Bierzemy za kolejne.
O, i teraz mamy śpiącą królewnę. Fajnie. Widzicie, widzicie. O, ma dwie korony, więc fajnie. O, może tak będzie lepiej. Dobra. Ostatnia saszeta. Hop. Pinokio. Ale już nie ma w sprzedaży ich, a ja nie zdobyłam tej mojej ulubionej, co ja chciałam. Przykre trochę, ale trudno. Chyba, że czekać. O, tutaj ciebie postawmy. No i proszę. Tutaj mamy Pinokia. Tu mamy śpiącą królewnę. Więc tak się prezentuje wszystko dzisiaj i wcześniejszych zebrałam. To przechodzimy do tego jajeczka. Chyba, że Wam jeszcze pokażę. O, tak się prezentuje wszystkie. Tak prezentuje się, co posiadamy. Szkoda, że nie udało mi się trafić Stitcha. O, czekaj, ostrość. Jest mi trochę przykro, że nie udało się nam trafić Stitcha i Mulan, ale trudno się mówi. Dobra, przechodzimy do otwierania tego jajka. Bo tutaj jeszcze z tyłu jest takie, o. Tutaj jest jeszcze jakaś saszetka z niespodzianką. Tu jest ulotka, co jest w środku. Tak. I tutaj jest instrukcja chyba, jak to powinno wyglądać.
Wyjmujemy. Wyjęliśmy jajo z tego plastiku. Tak ono się prezentuje. Tutaj jest ta folia, ten suwaczek chyba, który można zdjąć. I teraz mamy odwrócić to do góry nogami i to rozwalić? No tak, wedle instrukcji tu pokazuje, że mamy odwrócić do góry nogami i rozwalić spód. O, jest, tutaj już się nam wzięła. Trochę bałaganu przy tym będzie, ale cóż. Takie mamy postaci z tego jajeczka ze skrzydełkami. O. Weźmiemy do końca, to oderwijmy, żeby nam nie przeszkadzało później. Tak wygląda w środku taki, nie wiem, to jest ala salon czy coś. Tak, teraz odwracamy jajo i tutaj trzeba zrobić to samo, co robiliśmy na dole. O. I jest. Jaki duży kawał nam odleciał. I teraz wyjmujemy to wszystko. Takie postaci wyjęliśmy. Może wyjmijmy je stąd. Taki jednorożec ze skrzydełkami. I taki oto, o. I jeszcze był taki fotel. I jeszcze otwórzmy tą saszetkę.
Dobra, w środku było coś takiego. Ciekawie. I takie, nie wiem, tła czy coś się w tym znajdowały. I tutaj jeszcze można to, i to można jeszcze jakoś wysunąć? Ale jak? Halo, halo, jak to mogę wysunąć? O, to się tak otwiera. Okej. I to się tak prezentuje. I co? Ja tutaj mogę to wepchnąć, czy co? Tutaj chyba to mogę wepchnąć. I chyba tu mogę wepchnąć to drugie. Ale gdzie mogę to wepchnąć? Tutaj jest miejsce na to. Może je wepchnijmy w drugą stroną. O. I tak to się prezentuje. A jeszcze nam wypadło. Tak to się prezentuje. I tutaj jeszcze, o, jest pokazane z tyłu takie. O. A czy to można tutaj dać? Spoko, ciekawie. To tutaj mamy jeszcze ten fotel. Wyjmijmy te dwie postacie. O. No i tak to się to prezentuje. Więc to chyba na tyle w tym odcinku. Widzimy się za tydzień. Zostawcie suba, lajka. Na razie!